Cześć kochani. Kto lubi lalki, ten zostawia łapkę w górę. Ja akurat nie cierpię lalek. To moja najgorsza zabawka na świecie. Więc dzisiaj wywalimy lalkę stąd. Nogi. Przed chwilą się prawie wywaliłam na huśtawce. Wiecie to? I skok. Aż do nieba. Patrzcie, tu jest taka jakby... Właśnie ją będziemy wywalać. Mam nadzieję, że będzie warto. Ona koczy. Poczekajcie chwilkę. Muszę wywalić tą lalę. Wywalona lala. Zobaczcie.